Witamy na konferencji prasowej przed meczem pierwszej rundy Fortuna Pucharu Polski. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry Państwu.
Jak nastrój przed meczem?
Dobry, dobry, myślę, że bojowy. Zapraszamy przede wszystkim kibiców.
Tak, zwłaszcza że tego meczu nie będzie można nigdzie oglądać, ani na YouTubie, ani w telewizji, więc tym bardziej zachęcamy do przybycia na stadion, a teraz zachęcamy do zadawania pytań.
Panie trenerze, Puchar Polski, jak pan traktuje? Już słyszeliśmy, że poważnie i to też trener potwierdzał w poprzednich klubach. Pewnie w Koronie jest tak samo.
Tak, oczywiście jak najbardziej traktujemy ten mecz bardzo poważnie. Oczywiście przyjeżdża zespół ekstraklasowy, ale my nie czujemy się w tym momencie wyobcowani, nie czujemy się jako zespół, który ma być na straconej pozycji, wręcz przeciwnie, chcemy grać u siebie, chcemy przede wszystkim przy kibicach pokazać naprawdę zespół, który będzie zorganizowany, zdeterminowany do tego, żeby przejść tą rundę, także tutaj taryfy ulgowej absolutnie nie będzie.
A będą zmiany w składzie, szanse dostaną zawodnicy, którzy być może do tej pory grali mniej albo nie grali w ogóle, czy tutaj będzie wystawienie tej najsilniejszej jedenastki na dany moment?
Na pewno możemy się spodziewać jakichś zmian. Jesteśmy tak naprawdę jeszcze troszeczkę przed meczem, także te 48 godzin wykorzystamy na to, żeby przede wszystkim określić, jak po ostatnim spotkaniu już w 100% jakby wygląda sytuacja kadrowa. Wiadomo, rozgrywaliśmy mecz w bardzo trudnych, ciężkich warunkach, natomiast tak jak mówię, no myślę, że jesteśmy już po analizie Wisły Płock, ale też chcemy dobrać taką jedenastkę, która będzie skuteczna. No tak to widzimy, gramy o zwycięstwo, przejście do następnej rundy, tak jak tutaj już było zawarte w tym pytaniu, jeszcze raz podkreślę, ta jedenastka, która wyjdzie, na pewno chcemy, żeby była optymalna na dany moment, a co za tym idzie, traktujemy, jeszcze raz mówię, ten mecz naprawdę jako kolejną bitwę, walkę o to, żeby odnieść zwycięstwo tutaj na Suzuki Arenie.
Dla Korony to też szansa, żeby przypomnieć się trochę w Polsce, bo wiemy, że pewnie to największe zainteresowanie to Ekstraklasa. Teraz ewentualne wyeliminowanie Ekstraklasowicza, przejście do drugiej rundy, to będzie już dobry prognostyk przed tym, co nas czeka w następnych miesiącach, miejmy nadzieję. Wisła Płock, co możemy powiedzieć o tej drużynie, bo w Ekstraklasie 8. miejsce, ostatnio bardzo dobre spotkanie przeciwko Jagiellonii, ale wcześniej porażka z Górnikiem Łęczna, więc taka chimeryczna trochę postawa tego zespołu.
No na pewno chimeryczna, przede wszystkim dobrze grają u siebie, tu na własnym terenie się bardzo dobrze widać, że ten zespół czuje, natomiast no, w tym akurat spotkaniu będą grali na wyjeździe, tutaj Na wyjeździe z liderem pierwszej ligi i ja myślę, że tak krótko jakbym scharakteryzował tą drużynę, drużyna, która gra w systemie trójką obrońców z typowymi wahadłowymi, zespół, który na pewno tutaj przyjedzie i będzie starał się od początku narzucić swój styl gry. Starałem się agresywnie odbierać piłkę w tym wysokim pressingu. Musimy być na to przygotowani i myślę, że kluczem do zwycięstwa to musi być przede wszystkim dobre właśnie wychodzenie spod tego wysokiego pressingu. To nad czym może nie popracujemy zbyt długo, bo zostanie nam jeden tylko trening taktyczny, ale chcielibyśmy, żeby w tej ofensywie właśnie była taka dobra nie tylko rotacja, ale dobre tutaj zajmowanie tej przestrzeni. To będzie w tym spotkaniu niezwykle istotne. Mamy w głowie swój pomysł na to spotkanie. Tak jak mówię, na pewno jeżeli będziemy się tylko bronić, no to tutaj nie osiągniemy dobrego wyniku, po prostu odpadniemy, także chcemy zagrać ofensywnie.
To spotkanie ma dodatkowy smaczek, to oczywiście osoba trenera Macieja Bartoszka, on pewnie tutaj zmobilizowany mocno przyjedzie ze swoim zespołem. Czy trener przywiązuje do tego też uwagę, że tutaj mogą być jakieś porównania, trener Nowak, trener Bartoszek, czy to jest w ogóle poza tym spotkaniem?
Nie, to jest tak poza mną, tak naprawdę to, co muszę wam szczerze powiedzieć, przywiązuję wagę bardziej do tego, co się dzieje u nas w zespole, jak mamy grać, jak mamy poprawić, a tymi rzeczami takimi pozasportowymi ja nigdy do tego nie przywiązuję wagi. Dla mnie, czy to był mecz z Miedzią, to było spotkanie kolejne w Koronie, kolejny zespół też, to jest trener Bartoszek, który przyjedzie z Wisłą Płock. Trener Bartoszek tutaj prowadził całkiem inny zespół, jest teraz też w innym miejscu, ma inny potencjał ludzki, więc tutaj absolutnie do tego nie przywiązujemy wagi, przywiązujemy do tego, na co my mamy wpływ, a my możemy mieć tylko wpływ na to, żeby po prostu dobrze zagrać i kontrolować wydarzenie na boisku. To będzie niezwykle istotne.
Trener pewnie nie powie o zmianie, ale można się spodziewać na przykład roszady w bramce, że Marceli Zapytowski dostanie swoje minuty w Pucharze Polski, czy jest za wcześnie, żeby o tym mówić, albo trener nie chce o tym mówić?
Nie, to ja już mogę powiedzieć, tak, będzie zmiana w bramce, Marcel zagra od początku, to jest na pewno ta zmiana, która będzie, którą mogę potwierdzić, odpukać oczywiście, żeby Marcel był zdrowy jeszcze przed spotkaniem. Myślę, że się nic nie wydarzy, w związku z tym Marcela trzeba spodziewać się tutaj od pierwszej minuty w 11. A myślę, że to jest rzecz, która jest jak najbardziej normalna. No, musimy mieć do dyspozycji dwóch bramkarzy. Oczywiście Konrad jest w świetnej dyspozycji, ale Marcel również pokazuje na treningach, że nie odstaje. A też musimy wiedzieć, że to jest też takie spotkanie, w którym musimy mieć tą alternatywę, w którym Marcel też zasługuje na to, żeby właśnie w tym spotkaniu zagrać i jestem przekonany, że wszystko zrobi, żeby tą dobrą dyspozycję z treningów utrzymać.
Panie trenerze, teraz pytanie odnoszące się troszeczkę do poprzedniego spotkania. Czy starcie z Wisłą Płock będzie taką szansą na to, żeby troszeczkę zmazać to słabsze spotkanie z Sandecją Nowy Sącz?
Tak, ja myślę, że to nie było dobre spotkanie w naszym wykonaniu. Ja już to podkreśliłem i podkreślam, tak, to, że mieliśmy w drugiej połówce dużą przewagę, to tak naprawdę w niektórych sytuacjach powinniśmy się lepiej zachowywać i na pewno gdyby te decyzje w tej fazie finalnej były jeszcze lepsze, to byśmy po prostu stwarzali więcej sytuacji, czy oddawali strzały na bramkę. Zbyt dużo nerwowości było, ale w samym nawet ustawieniu zespołu, także jesteśmy po takiej naprawdę dokładnej analizie. Wiemy, że nie było to dobre spotkanie i tu słusznie, no. Mamy mecz z Wisłą Płock, więc trzeba się zrehabilitować za to słabsze spotkanie przed własną publicznością z Sandecją. Ja też jako trener powiedziałem zawodnikom, że tą porażkę i jakby to jest też moja porażka i sam jak analizowałem, to nie będę oczywiście dużo mówił, ale dzisiaj wiem, oczywiście po spotkaniu, że można było coś więcej zrobić, więc jesteśmy razem nie tylko jak zwyciężamy i się wtedy wiadomo uśmiechamy, ale teraz też powiedziałem też piłkarzom, że taki mecz się zdarza i niekiedy oczywiście taki mecz też można wygrać, ale jeżeli chcemy iść dalej, to musimy troszeczkę dołożyć do tego takiej przede wszystkim cierpliwości w grze, rozsądku, mądrości w poruszaniu się, bo to mi się wydaje, że jest to najbardziej szwankuje, bo potencjał w tych chłopakach jest bardzo duży i o tym wiemy, indywidualny, musimy to przekuć na boisko.
Czy jeszcze jakieś pytania?
Ja mam takie krótkie pytanie odnośnie Mateusza Lewandowskiego, który jest właśnie wypożyczony z Wisły Płock. Czy jest taki zapis w umowie, który mówi, że Mateusz nie może zagrać w tym spotkaniu?
Nie, nie, nie. Mateusz może grać jak najbardziej.
Jest brany pod uwagę, rozumiem.
Tak, może grać, także jest do naszej dyspozycji.
Dziękuję.
Dziękujemy. Za chwilę druga część konferencji.
Dziękuję.
Gościem drugiej części konferencji jest Adrian Danek. Dzień dobry, Adrian.
Dzień dobry, witam.
Zachęcam do zadawania pytań.
Adrian, czym jest dla ciebie Puchar Polski jako zawodnika, jak podchodzisz do tych rozgrywek? Tutaj można napisać całkiem ciekawą historię w krótkim czasie, rozgrywając mało spotkań.
No myślę, że tak. Moim zdaniem Puchar Polski jest jak każdy mecz następny. Trzeba się do niego przygotować jak najlepiej. Każdy wyjdzie na 100% na pewno, bo będziemy przygotowywać się po to, żeby też wygrać. Będzie analiza przeciwnika i mam nadzieję, że pokażemy się z dobrej strony.
Wisła Płock, Ekstraklasowicz, więc też szansa, aby przypomnieć się na tym najwyższym szczeblu. Czy to też jakoś dodatkowo mobilizuje?
Wiadomo, że jak się gra z o klasę wyższym rywalem, to będzie chciało się pokazać z jak najlepszej strony i zwyciężyć mecz. Jest to jakaś tam podwójna motywacja, żeby też utrzeć nosa i mam nadzieję, że nam się to uda.
Pewnie mobilizacja jest jeszcze większa po tej porażce z Sandecją. Jak nastroje w szatni, bo zwykle pytaliśmy, jak utrzymywać dobrą atmosferę. Mówiliśmy, że wyniki to wszystko nakręcają, a teraz po porażce, jak jest właśnie w szatni?
Myślę, że nie możemy zwieszać głów na dół, bo mieliśmy początek dobry. Zdarzyła się porażka, która w końcu prędzej czy później musiała się zdarzyć. Mam nadzieję, że szybko się podniesiemy. Mamy ten handicap, że mamy właśnie teraz szybko Puchar Polski, później w poniedziałek znowu kolejny mecz. Możemy po prostu odwrócić kartę i w końcu szybko zwyciężyć.
Czego zabrakło z Sandecją? Już pewnie po analizie jesteście, albo inaczej już kilka godzin od meczu upłynęło, więc w głowach pewnie wszystko poukładane. Co zawiodło?
Od początku jakoś nie układał się do końca po naszej myśli ten mecz. Straciliśmy po stałym fragmencie gry bramkę. No myślę, że Sandecja wykorzystała tą swoją jedną taką dogodną sytuację i była konkretniejsza troszeczkę. Zepchnęliśmy w drugiej połowie Sandecję do defensywy. Nie udało nam się zdobyć niestety gola, no ale myślę, że gratulacje dla Sandecji, bo widać było, że przyjechali tutaj grać o pełną pulę i na boisku też pokazywali charakter. My oczywiście chcieliśmy się też przeciwstawić, no niestety straciliśmy bramkę, nie udało nam się strzelić, przegraliśmy 1-0 i nic tylko im pogratulować.
Oglądałeś mecze Wisły Płock w Ekstraklasie? Widziałeś, wiesz coś o tej drużynie?
Tak, oglądałem ostatni mecz.
I co możesz powiedzieć o Wiśle Płock? Bo ten ostatni mecz całkiem niezły, 3-0 z Jagiellonią.
No tak, padły bramki tam, jedna po stałym fragmencie gry, druga gdzieś tam po błędzie. Jest to drużyna, która potrafi wykorzystywać nadarzającą się sytuację i myślę, że będziemy musieli się ustrzec błędów w defensywie przede wszystkim. Mamy kreatywnych zawodników w ofensywie, mam nadzieję, że coś im ustrzelimy i na pewno jest to zespół teraz rozpędzony, bo wygrali z Jagiellonią pewnie 3-0. Miejmy nadzieję, że dobrze się przygotujemy i się przeciwstawimy.
Możemy spodziewać się takiego otwartego spotkania, bo wy lubicie podchodzić wyżej pod przeciwnika, ale Wisła Płock podobnie, więc tutaj raczej nie powinno być czajenia się, czy inaczej. Czy Puchar Polski będzie determinował bardziej defensywny styl, bo tutaj przecież tylko jeden mecz decyduje o tym, kto przechodzi dalej.
No, Puchar Polski broni się swoimi prawami, także zawsze tak jest. A co do taktyki, to już nie będę zdradzał, dopiero zobaczymy na boisku, jak to wyjdzie. Też nie wiemy do końca jeszcze, jak Wisła do nas podejdzie. Przeciwstawimy się na pewno, pokażemy charakter.
Czy wy czujecie jakieś kompleksy w stosunku do ekstraklasowej drużyny?
Myślę, że nie. Myślę, że każdy sobie zdaje sprawę, że po to trenuje całe życie i codziennie się poświęca dla tego sportu, żeby właśnie dla takich meczy wyjść i pokazać jakby się z jak najlepszej strony.
Trenujecie rzuty karne? Gdyby się okazało, że mecz musi być rozstrzygnięty karnymi, i czy ty jesteś brany pod uwagę w piątce strzelających te karne?
Ja nie. Jeszcze nie mieliśmy ustalonej piątki, jednak na pewno w tej trójce pierwszych nie jestem. Także chłopaki trenują rzuty karne, ci, którzy są wyznaczeni na mecze, także nie boję się o to.
A jak wygląda ta trójka, powiedz?
Na pewno Łukowski, Podgórski oraz Adam Frączczak.
I jeszcze spytam o jedną rzecz, bo wiadomo, że głównym celem Korony Kielce na ten sezon jest awans do Ekstraklasy. I tak się zastanawiam, czy w takim wypadku gdzieś tam w głowach nie tkwi, czy jest się sens bić na dwóch frontach, skoro cel jest wiadomo ważniejszy jeden. Oczywiście Puchar Polski, prestiż, krótsza droga do tego, żeby gdzieś tam, jak powiedział Damian, w historii się zapisać, ale czy wy tak podchodząc do tego Pucharu Polski rzeczywiście traktujecie go na 100%?
Powiem tak, no każdy, kto się pojawi na boisku, będzie chciał się pokazać z jak najlepszej strony, bo może być to promocja dla każdego z nas, czy to dla trenera, czy to dla każdego zawodnika, który dostanie szansę. Więc myślę, że kto by nie wyszedł, czy ktoś, kto mniej grał, czy ktoś, kto gra cały czas w pierwszym składzie, to będzie chciał się pokazać z jak najlepszej strony i podejdziemy do tego meczu na pewno na 100%.
Dziękuję ci bardzo.
To może jeszcze powiedz, czy ty pojawisz się na tym boisku, to na pewno będzie jakaś dyspozycja trenera, ale to pytam przez pryzmat bardziej tego, jak ty się czujesz ostatnio na boisku i czy faktycznie uważasz, że ty powinieneś się pojawić także w tym spotkaniu. Zwłaszcza biorąc pod uwagę to, że trener powiedział, że wystawi mocny skład na Wisłę Płock.
Jeżeli chodzi o decyzje kadrowe, to już należą do trenera. Oczywiście ja bym bardzo chciał zagrać w tym meczu, jak w każdym następnym i tak jak też wcześniej powiedziałem, odpowiedziałem na pytanie, że po to się trenuje, żeby pokazywać te swoje umiejętności. Czasami dochodzi do tego stres. Nie jest zawsze tak, jak człowiek by sobie myślał. Czasami się ten plan nie układa. No ale mam nadzieję, że zagram, chociaż oczywiście to wszystko zależy od trenera, jaki skład wystawi. Ja będę robił wszystko, aby po prostu walczyć o tą pierwszą jedenastkę.
Jeszcze ja mam pytanie odnośnie twojej nominalnej pozycji, na której czujesz się najlepiej, bo wiadomo, że zagrasz tam, gdzie cię trener wystawi, ale interesuje mnie, gdzie czujesz się najlepiej na boisku.
Przez ostatni czas grałem na prawej obronie bardzo dużo, także myślę, że tam jest ta nominalna pozycja. Gdzieś ta lewa obrona ostatnio, na której grałem, no to oczywiście jest to jakaś alternatywa, ale myślę, że ta prawa obrona jest taką ostatnią pozycją, na której dużo trenowałem i uczę się tej gry jeszcze trochę w defensywie, bo ciągnie mnie cały czas do przodu, ale to trzeba trochę czasami zrównoważyć.
Dziękuję.
Czy jeszcze jakieś pytania są? Nie ma, dziękujemy. Zapraszamy na stadion. Tak jak wspominałam, nie będzie transmisji, więc tym bardziej zachęcamy do kibicowania naszej drużynie z trybun Suzuki Areny.
Dziękuję bardzo.